Zabrano. Wiary w Boga i przywiązanie do Kościoła. Umiera w roku 1925 jako bohater i wierny syn Kościoła. W dowód uznania pochowano go przy kościele parafialnym. W czasie prześladowania katolików obraz Matki Bożej Pocieszenia wywieziono z Orchówka i umieszczono w bezpiecznym miejscu. Skazanej na wygnanie Matce Bożej Pocieszenia dnia 15 sierpnia 1876 roku schronienia udzieliła świątynia we Włodawie. Obraz wygnanki umieszczono w bocznym ołtarzu Świętego Rocha. Po 55 latach tułaczki 13 czerwca 1931 roku na ramionach swych wiernych synów i córek powraca do Orchówka w swoim cudownym obrazie Matka Boża Pocieszenia. Ordynariusz diecezji podlaskiej ksiądz biskup Ignacy Świrski dekretem z dnia 6 sierpnia 1947 roku przekazuje parafię Orchówek ojcom kapucynom prowincji warszawskiej na ręce prowincjała ojca Archanioła Brzezińskiego.
Między innymi w dekrecie biskup ordynariusz tak pisze: Mamy w Bogu niezawodną nadzieję, że wielebni ojcowie, objąwszy placówkę duszpasterską w Orchówku, jak wszędzie, świętością życia, gorliwością pracy, poświęceniem się i oddaniem dla sprawy Bożej i zbawienia dusz ludzkich, przyświecać będą jak najlepszym przykładem zarówno kapłanom, jak i wiernym diecezji.
Przez posługę ojców kapucynów Matka Boża Pocieszenia będzie ewangelizować tak parafian, jak i pielgrzymów. Szczęśliwy, kto się dostanie do szkoły maryjnej. Koronacja obrazu jest czymś niezwykłym. Jest wyrazem specjalnego kultu dla Boga Rodzicy. Dlatego też cała diecezja podlaska, a szczególnie dekanat parczewski i włodawski, przygotowywały się do koronacji przez specjalne nabożeństwa i misje parafialne.
Drodzy Panu, ostatni dzień naszych misji. Może myśli, którymi chcę z wami się podzielić, będą trochę odbiegały od treści przeczytanej przed chwilą Ewangelii. Będą raczej związane z naszymi przygotowaniami i z uroczystością, którą w niedzielę będziemy przeżywać w Orchówku. Ten czas, nasze spotkania tu przy ołtarzu miały za cel, aby przygotować nasze dusze, nasze serca na spotkanie z Jezusem i Jego Matką w dzień, kiedy obraz orchowski, który przez szereg lat i w tej świątyni przebywał, ponieważ wróg chciał w jakiś sposób zemścić się nad ludźmi mieszkającymi na tych terenach i chciał ograniczyć możliwość kontaktu z Bogiem, a równocześnie próbować wybijać ze świadomości poczucie, że są Polakami. Ten obraz zostanie przyozdobiony papieskimi koronami. Patrząc troszeczkę tak na historię i na dzień dzisiejszy, ośmieliłbym się posłużyć słowami Matki Najświętszej. Jak wielkie rzeczy uczynił nam ten, który jest możny i święte imię Jego. Wspominaliśmy sobie w minionych dniach, że obraz przechodził różne koleje tak, jakie przechodził ten lud. Czasy radości, błogosławieństwa Bożego i czasy doświadczeń, może nawet wprost formalnych prześladowań.
Kiedy dziś patrzymy, że i w tamtym kościółku, i tu gromadzą się ludzie, kiedy spojrzymy, jak są zaangażowani nie tylko w to duchowe przygotowanie, ale nawet i o szatę zewnętrzną, o wygląd zewnętrzny miasta, jest jakieś zatroskanie. Jeżeli uświadomimy sobie, że robi się te rzeczy nie po kryjomu, tylko robi się to zupełnie oficjalnie, myślą o tym i władze administracyjne, nie tylko dlatego, żeby zrobić dobre wrażenie na gościach, ale jest tam jakaś maleńka cząstka i tej duchowej potrzeby.
Klęcząc w tym wieczorniku orchowskim przed obrazem Matki Pocieszenia, chcę imieniem wszystkich tutaj powołanych do życia zakonnego i kapłańskiego w tej parafii, jako ich przedstawiciel, rozważyć tę tajemnicę i podziękować Bogu za łaskę powołania, a zarazem prosić o nowe powołanie, aby uroczystość koronacyjna, której parafia wyrazi wdzięczność Matce Bożej za wszystkie łaski, przyczyniła się do otwarcia serc na zaproszenie Boże. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami, błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami, błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.